Jeżeli jesteś przedsiębiorcą, który chce prowadzić samodzielnie księgi ze wsparciem zewnętrznej księgowej, którą może być ktoś z rodziny, znajoma lub księgowa z biura rachunkowego, z którym współpracujesz, możesz taką osobę zaprosić do współpracy w naszym serwisie jako dodatkowego użytkownika do Twojego konta. Ta funkcjonalność pozwoli Ci na przykład skorzystać z pomocy księgowej, która zweryfikuje Twoje rozliczenia, jak również udostępnić możliwość wystawiania faktur przez Twojego współpracownika. Co ważne, funkcja ta jest bezpłatna i dostępna dla każdego właściciela konta. Jeżeli chcemy zaprosić do naszego programu nową osobę, musimy przejść do sekcji Profil. Wybieramy polecenie Dodaj użytkownika. Uzupełniamy adres e-mail osoby, do której chcemy wysłać zaproszenie. Zaproszona osoba otrzyma wiadomość, w której musi potwierdzić przyjęcie zaproszenia. Jeżeli nie posiada jeszcze konta w TAXEON, konieczne będzie założenie nowego. Uzupełnia adres e-mail i tworzy swoje hasło. Zaproszony użytkownik ma pełny dostęp do wszystkich danych. Właściciel konta może w dowolnym momencie usunąć dostęp zaproszonej osobie, przechodząc do sekcji Profil i usuwając użytkownika. Dziękuję za uwagę.